Dzień dobry. Przedstawiam uczniów z klas trzecich pierwszego liceum imieniem Stanisława Konarskiego w Zambrowie, moich młodych pasjonatów, którzy zajęli się przygotowaniem, opracowaniem projektu Radek. Mariusz, Szymon, Piotrek. Oddaję im głos.
Projekty realizowaliśmy głównie dlatego, że po prostu ta tematyka nas bardzo interesuje i chcielibyśmy mieć realny wkład w ochronę środowiska, co naszym zdaniem Radek umożliwi.
Pracę rozpoczęliśmy od wspólnych rozmów na temat podczas oglądania rancza, kiedy wszedł temat biogazowni, jak można by byłoby ją usprawnić i zmniejszyć skalę, aby mogła się dostosować do każdego miasta i nie było potrzeby ciągłego dostarczania wody.
Jeśli chodzi o biogazownię, najpierw musieliśmy zacząć od wyliczenia wszystkich potrzebnych danych. Jeśli chodzi o produkcję materiału, przerabianie go na biogaz, metan i z metanu oraz biogazu produkcję energii oraz wykorzystywanie moli woskowych do produkcji glikolu z folii polietylenowej, która to jest po prostu w tym momencie za bardzo nieużywana, jest to po prostu śmieć.
A ja mam pytanie, chłopcy, co skłoniło was w ogóle do podjęcia tak trudnego zadania, jakim jest stworzenie w wieku młodzieńczym tak ważnego projektu?
Skłoniła nas na pewno sama idea dbania o środowisko, o miejsce, w którym żyjemy, oraz również widok wielu sterć śmieci leżących na ulicach, koło dróg, w lasach, które to na pewno codziennie mijamy w drodze do szkoły, czy ze szkoły, czy po prostu podróżując po tutejszym naszym terenie.
Możemy też zobaczyć w social mediach, jak bardzo problem śmieci jest problemem na skalę światową. I chcieliśmy właśnie dołączyć się do wielu innych ludzi, których możemy obserwować i podziwiać, którzy dbają o środowisko i też ich wesprzeć i dać przede wszystkim przykład innym, jak ważna jest to sprawa.
Kolejną przyczyną jest potrzeba oduzależnienia się Polski od węgla i właśnie taki system recyklingowania śmieci, który przy okazji tworzyłby czystą energię, myślimy, że byłby niezbędny w naszych czasach.
Skupmy się teraz na plusach, na zaletach waszego projektu.
Największym plusem, jaki dostrzegliśmy w naszym projekcie, jest przede wszystkim możliwość eliminowania tak powszechnej folii odpadów z polietylenu i wykorzystanie ich do czegoś nowego, a nie po prostu leżeniu w lasach.
Kolejnym dużym plusem naszego systemu jest zmniejszenie drogi odpadów śmieci, co znacznie polepszy naszą atmosferę i powietrze, którym oddychamy.
Realnym plusem jest również duża oszczędność paliwa, jeśli chodzi o transport śmieci między miejscem recyklingu a składowiskami, z których to będą pochodzić. Innym plusem jest również recykling odpadów biodegradowalnych, które później przerabiane są na biogaz, z którego robi się prąd.
Oczywiście oprócz plusów nasz projekt, jak i wszystko na świecie, ma swoje też minusy. Głównym z nich jest ciągła potrzeba wymiany moli woskowych, ponieważ one jednak żyją bardzo krótko. I drugim głównym minusem jest też koszty budowy infrastruktury oraz wymiany raz na około 10 lat dla najlepszej wydajności płytek termogeneratora.
Kolejnym minusem, który można ominąć, jest nieprzyjemna woń, która może wydzielać się z biogazowni, ale można go to wyeliminować przez uwzględnianie podczas budowy wiatrów i miejsca budowy systemu.
Warto też zaznaczyć, że wszystkie doświadczenia i modele były tworzone w warunkach domowych i nie mieliśmy specjalistycznego sprzętu, który mógłby pomóc naszą pracę. Model był zrobiony przez wiele godzin pracy w Blenderze i mam nadzieję, że dobrze uwidacznia, co mamy na myśli poprzez system Radek.
Doświadczenie związane ze spożywaniem polietylenu przez mole woskowe także wykonywaliśmy u siebie w pokoju, co było nie lada wyzwaniem zmieścić to i badać regularnie, by doświadczenie było jak najbardziej rzetelne.
Kolejną rzeczą, która nas skłoniła do zrobienia tego projektu, były statystyki z miasta Zambrów, jak mały procent odpadów biodegradowalnych jest poddawany recyklingowi. Więc postanowiliśmy, że spróbujemy wykorzystać cały potencjał energetyczny w tych odpadach do produkcji czystej energii.
Najtrudniejszym zadaniem, jakie nas czekało, było połączenie wszystkich danych i wiadomości, jakie pozyskaliśmy, i złączenie tego w jeden system, w czym bardzo pomógł nam model 3D, który wykonaliśmy, i na jego podstawie mogliśmy kontynuować obliczenia, jak i cały sens systemu.
Ja na koniec chciałabym dodać, że w tej wypowiedzi ci chłopcy są bardzo skromni, bo nie powiedzieli, ile godzin spędzili ze mną przeliczając, wykonując obliczenia, porównując dane statystyczne, żeby ten projekt miał jakiś sens ekonomiczny. A tu jeszcze należy podkreślić, że produktem ubocznym jest glikol etylenowy, który mogą oni odzyskiwać i sprzedawać, co będzie rekompensowało koszty związane z początkową budową całej biogazowni, no i uzupełnianiem moli woskowych, które żyją do kilku tygodni. Także ja bardzo dziękuję moim chłopcom, Państwu życzę udanego, mądrego wyboru, a na koniec mogę powiedzieć, cóż, samochody elektryczne są wszechobecne w tej chwili na naszych ulicach, a też są bardzo drogie i kosztowne. My jako konsumenci mamy po prostu wybór. Dziękuję uczniom i życzę im sukcesu, mając na uwadze to, że za kilka lat pojawią się wśród polskiej elity technicznej. Dziękuję bardzo.
Zainwestuj w naszą planetę.
Kita, yeah. What you gonna do further forward? Ingatlah anak cucu kita, selamatkan alam kita. Kita.
Api keserakahan membakar racuni udara, tersungkur tanpa selimut, bumi bagai penjara. Kemarau hati memohon tetesan hujan tercurah, air mata dalam doa harapkan pagi yang cerah. Dalam noda bencana, siapa yang tuang tinta? Semua makhluk tahu siapa dia penyebab cerita. Kehancuran pada dunia, siapa yang menderita? Maka jangan pernah salahkan sang pencipta.